Lecimy. Powód spóźnienia się Fuzjonka. Jeszcze się nie chcę zabić. E, Jezus Maria. Fuzjon zjawiający się sekundę za późno. Widzowie. <coughs> Kaszel palacza. E, będzie przedłużony live z Miraculum. Okej. Okay. Skipy już nie śmieszą, a tylko wkurwiają. No, no, no z tym się muszę zgodzić. To po prostu dam tutaj ci okejkę, a nie, nie ocenę. Po prostu ci... No, no to się... No, trzeba to zmienić, naprawdę, bo... Powiem wam tak, hajs hajsem, zawsze leciałem na tym, że hajs hajsem, ale to aż mnie przeraża mimo wszystko. Nie chcę po prostu, żeby ktoś potem powiedział, że właśnie tak za hajsem lecę, bo to nie o to mi chodzi. Dlatego trzeba to zmienić mimo wszystko. E, nikt, sąsiad, ale heca, nie ma mnie. Dobra, to jest brązowy wylew, okej. Także jej, wreszcie. E, dawanie pieniędzy na skipowanie Ninjago, dawanie pieniędzy na recenzję Kapitana Flamingo. No, Miłosz pokazał się wielkim big brainem. Memiarze, y, wsuj, wsu, wsujon, wsujon. Widzowie live, skiperzy, fani Ninjago. <laughs> Fani Ninjago, skiperzy. Memiarze. Dobra, to będzie srebrny wylew. Dobra, srebrny wylew, proszę bardzo. Nie wiem, daję dwieście złotych na skip Ninjago. Fan, nie kompromituj się swoim cieniactwem, okej. Wypierdol skipy. Fuzjon. Zawsze możesz dać antyskipa. No właśnie, no właśnie to jest... No, coś trzeba z tymi skipami zrobić w końcu, naprawdę. Dobra, okej. E, dalej. Nie rozumiesz mojego bólu. Fani Bentena, pingwinów żadnego serialu. Hehe, sorry, sorry. Fani Lego Ninjago. Znaczy, szczerze mówiąc, fani Lego Ninjago, jeśli chodzi o pingwiny, ten serial mają znacznie lepiej, ponieważ... Ponieważ... I Bentena w sumie też? Częściej było Ninjago niż Benten, pingwiny i zwyczajny serial tak naprawdę, więc to jest takie... No ale mniejsza, no dobra, okej. Okay. Prosimy Fuzjona, by dał Lego Ninjago do ankiety. Wygrywam ankietę. Nie wiem, skipuję Ninjago. Nie wiem, skipuję Ninjago. A, nie ci dam. Dam ci brązowy wylew. Co mamy? Seryjni mordercy, psychopaci, fani Kapitana Flamingo. Nie ma takich ludzi. Nie ma takich ludzi. Dobrze, dam ci też brązowy. E, fani e, Ninjago. Denerwują się na niewiema za skipowanie Ninjago. Miłosz. Hm, okej. Okej, zobaczmy. Skiperzy, fani Ninjago, zwyczajni widzowie. Wsujon! Znowu jest wsujon. Każda normalna osoba. Jebać flaminga. <laughs> Dobrze. Ale za Wsujona to ci dałbym srebrny, ale że jest wsujon, nawet tego nie potrafię wypowiedzieć, to jest brązowy. Lego, skiperzy. Lego Ninjago, skiperzy, tak, to się zgadza. Um, kanał służy tylko do memów, tak, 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 tak. E, możesz dać jakiegoś donata, kurwa ten. Właśnie, możesz dać jakiegoś donata, kurwa ten. Byłoby fajnie. Um, dobrze, całkiem, całkiem, całkiem fajnie. Dam ci brązowy wylew. Um, My Hero Academia, SpongeBob, Gumball, Ninjago, Wodogrzmoty małe. Nope. Totalna porażka, Avatar, Inazuma, Witch, yes. Znaczy, znaczy to niby tak, ale nie, nie do końca. Oglądaj do końca, okej? Zobaczmy.
アイス落としちゃった。
O nie, Boże święty, nie, jak to jest, to jest Boku no Pico.
Oczy w oczy, woskowe usta z woskowymi ustami, <gasps> splecione na wieczność.
Dzisiaj wam pomogę i pokażę, jak opisać niektóre kreskówki w pięć
Nie! Nie!
O, nie cierpię takich sytuacji.
Okej. Dobrze, to jest, to jest według mnie... To jest według mnie złoto, bym powiedział. Złoto? Nie, to jest srebro, to jest srebro, to jest srebro, zmieniam. To nie jest złoto, to jest srebro mimo wszystko. To jest jednak dalej srebro. Mocne srebro bym powiedział to jest. E, o, nowy wspierający, zielony ktoś, witamy w kolega, proszę przywitać. Bana nie będzie? Ban to, to nie wiem, ale może być strajk za panów, za, za pana Adolfa, więc radzę ograniczyć tutaj, ale zobaczymy. Dobra, czekajcie, miałem donata przeczytać. E, od końca. E, wy, witam, poproszę Smoczego Książę do listy, a i mam pytanie. Robię projekt książki, a w niej główne skrzypce grają monety przedstawiające na przykład grzechy. Oryginalne? Ja nie czytam za bardzo książek, także nie do mnie pytanie, ale do ludzi możemy się oczywiście tutaj udzielić. Także kolega robi projekt książki, a w niej główne skrzypce grają monety przedstawiające grzechy. I czy to jest oryginalne według was? Koniec się pyta. Potem Yuzu. Mam nadzieję, że miałeś lepszy dzień niż ja. Nie narzekam, nie narzekam. I Arysia. Asperger to głównie nieumiejętność nawiązywania kontaktów społecznych, bycie upartym i nienawidzenie zmian. Nie jest to upośledzenie umysłowe, a nic, co mogłoby ujść jako przytyk. Tak dla info, bo sama mam i lekko przykro. A to przepraszam w takim razie, no ja tak po prostu chciałem to powiedzieć dla memów, ale przepraszam, w takim razie nie będę używał takich zwrotów już, okej, także przepraszam, okej. E, Fuzjon, gdy zobaczy Alejandro i się ręka świeci, okej, może być, jak najbardziej. Dam tutaj sreb- fu, brązowy wylew. E, sąsiad, nie słyszałem tego imienia od lat. O, dobra, to mi się bardzo podoba. To jest y, bardzo fajny mem, y, dam to tutaj, o. Bo mi się kojarzy z tym, y, jak był taki mem fajny, że była wrona czy tam kruk, nie, wrona to była, wrona miała w dziobie szluga i był podpis, że Itachi, nie słyszałem tego imienia od lat, to mi się spodobało, także spoko. Srebrny wylew i donate od Adriana Mackiewicza, Maćkiewicza. Moim zdaniem twórcy Pokemonów czasem powtarzają sekwencję na początku, bo ktoś może od tego zaczął oglądać, a mnie to rozwala. No, no to prawda, no to jest takie troszeczkę... Czy z jednej strony ma to sens, że właśnie resetują to, bo Pokemony nie mają takiej jakiejś mega sklejonej ciągłości fabularnej. Co prawda wiadomo, że jak zaczął w Kanto, potem jest Kalos, no to wiadomo, że to się wszystko działo, to miało miejsce, są potem do tego odwołania, ale faktycznie to jest luźno traktowane i każda nowa seria, każdy nowy region, no to jest nowe doświadczenie, jak mówicie, ale mimo wszystko to jest I sensowne, i niesensowne, zależy jak na to spojrzeć, tak na dobrą sprawę. Młodsi mają wywalone, bo są młodzi, ale tacy starsi jak my, no to niestety no to widzą w tym troszeczkę wylew, niestety. Um, ale dziękuję za, za donate. Dobra, Czerwony Baron, nie wiem, skipuję Miraculum, czat wybiera Miraculum, nie wiem, am I a joke to you? No tak, to jest właśnie, to, to był właśnie ten problem z tymi skipami, także, także tak to wygląda. Nie zdążyłem tydzień temu, ale teraz, okej, zobaczmy. Ohoho, no nieźle. Widziałem tak podobny filmik z, z gwiazdką kiedyś, wiecie? Ale jakoś to jest śmieszne, bo zamiast y, liter na czacie są jakieś hieroglify. Kiedy twoja, kiedy, <laughs> czekajcie, kiedy jakość jest tak słaba, że litery się zamieniają w hieroglify. Podobny filmik z, z gwiazdką kiedyś, wiecie? Tak. Tak, to, to właśnie o tym filmiku mówiłem. Bardzo fajny, bardzo fajny, polecam. Najlepiej z rodziną obejrzeć. E, jak myślicie, co to jest? Macie rację, to wiewiórka, to wiewiórka o imieniu Osioł. Hmm, Okej. Kiedy usłyszałeś, że Fuzjonkowi spodobało się Miraculum, nigdy tak nie powiedziałem, ale potem okazuje się, że chodzi o bekowy fanowski dubbing. A, widzisz, to ma sens, to akurat jest dobre. Dobrze, dam ci brązowy wylew. E, nie wiem, próbujący skipnąć Miraculum. Life... O Jezu, przepraszam. Life is a never-ending cycle of pain. Tak. Fuzjonek na live o czwartej rano. Chcę śmiesznych memesów. <laughs> Dobrze, okej. To mnie nawet rozbawiło. Srebrny wylew, proszę bardzo. To już standard. Kowalski, powiedz mi coś, czego nie wiem. Tam jest Ezekiel. I tak, Minka. Kiedy Miłosz da tysiąc złotych na recenzję Kapitana Flamingo, Fuzjonek, chce się zajebać, zapierdolić. A chce, chce cię zajebać, tam było się. No dobrze, okej, no całkiem, e, e, może być. Kiedy myślisz, że Miraculum nie możesz być bardziej rakowe, nie doceniasz mojej mocy, fanowski dubbing. <laughs> A to, to wyszło całkiem, całkiem spoko, bo powiem wam, że te właśnie dziecinne głosy tych, tych wróżków, co tam było, były bardzo fajne i ja bym się do tego nadawał, no bo na przykład też mogę zrobić taki głosik, na przykład, nie wiem, powiedzmy, że nie wiem, ta, jak ona miała, Mi, ma, Marynata była na zakupach czy coś, nie wiem, na targu kupuje truskawki i nagle wyskakuje ten jej duszek z takim głosem moim, że no zobacz, jaka ładna truskawka, kup ją, wow. Także wiecie, to by mogło zadziałać, ja bym chętnie dał radę w takim dubbingu, naprawdę. Dobrze. Fuzjonek, kiedy Miraculum wygrywa w ankiecie z rzędu. Trzeba go <laughs> też nie rozpierdolić, bo Han się odradza. No dobra, okej. Niech będzie brązowy wylew. E, dobrze, a więc tak. Fuzjonek po live'ie. Fuz- ogląda Miraculum, ogląda Miraculum z fanowskim dubbingiem. E, czy ja wiem, po prostu to było śmieszne i tyle. Um, ja próbujący...
Poukładać sobie, co się stało tydzień temu na live'ie. Pierwsza wojna skipowa oraz bombardowanie recenzjami Fuzjonka. To wina tego, że nie było porażki Awatara. Dzisiaj też nie ma porażki Awatara, więc zobaczymy, co się będzie działo. Każdy ultra król szama, y, każdy ultra fan króla szama po nowym odcinku nowej serii. Pierdolę, to najgorsza zmiana w tej nowej serii. Jutro oglądałem pięć odcinków Miraculum, żeby zapomnieć o tym, jak zniszczyli postać Fausta. Nie, nie warto oglądać tego odcinka. Elo. Dobra, odcinek z Faustem był tragiczny, no ale to już o tym mówiłem. Sąsiad po wyjebaniu trzech, trzech koła. Okej, to ja już sobie pójdę. <laughs> Okej, srebrny. Dobra, tak jeszcze ze dwa, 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 o dwa memy, trzy memy i lecimy dalej z oglądaniem. E, Fani Miraculum, fani Ninjago, Bena Ten, Witcha i Pingwinów z Madagaskaru, jebać skiperów. No okej. Okay. Kiedy Miłosz da tysiąc na recenzję Kapitana Flamingo, Fuzjonek. Dobra, czas na przemoc. No to mnie rozwaliło. Jeszcze nigdy nie dostałem tysiaka i to było takie wow, okej. Okay. Kiedy administracja spamuje zakazem spamu. <laughs> Dobra, ostatni mem. Fani Miraculum po skipach. Dobra, okej, to tyle na tyle. Nie było żadnego złota, nie było żadnego diamentu. Zobaczymy, co będzie w drugiej fali, a tymczasem odpalmy sobie drugi odcinek Pokemonków, bo jestem ciekawy po prostu, co ten Ash wymyśli. Czy wygra, czy będzie dalej wylewem. Także zobaczmy.
Szybko, chodź, Bella! Zobaczysz, będzie super. Jedziemy!
Bella i Sebastian zachwyciła ponad ćwierć miliona widzów.